Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Zastanawiacie się, dlaczego szklanka z wodą, a nie karty, ale dzisiaj chcę Wam powiedzieć czar na dobry dzień. I co potrzebujecie? Być obudzonemu, być w szlafroku, <laughs> tak jak ja, tak? To żart. Zaraz ja Wam wszystko to podsumuję w sposób poważny na końcu. Mieć szklankę z wodą i lustro. Idziesz do tego miejsca, gdzie masz w domu lustro, czy to łazienka, czy to korytarz, po prostu musisz stanąć przed tym lustrem, tak? I co jest niezbędne, to jest właśnie tylko szklanka wody i lustro i ty obudzony. Najlepiej ten czar robić z samego rana, gdy wstaniesz, tak? Od razu po obudzeniu wlewasz szklankę z wodą, znaczy szklankę z wodą, tak, wodę do szklanki, <laughs> w sensie, tak? Stań przed tym lustrem i wyszepcz cicho poniższe zaklęcie do samej siebie, do samego siebie. To znaczy e, cicho, trzy razy. Ja proponuję trzy razy, bo ja zawsze, żeby coś umocnić, mu powtarzam trzy razy. Ja Wam to teraz powiem tak, przy, y, tak jakby prze, mm, wplatając sobie te moje teksty, bo wiecie, zawsze muszę tyle gadać, no nie? Ale potem na samym końcu Wam to w skrócie powiem, tak żebyście mogli to na przykład zapisać. A teraz tak, staje, stajecie, bierzecie właśnie, macie tą szklankę, tak, bo już idziecie z tą szklanką, tak? I teraz tak, to, co musisz wyszeptać do samego siebie lub samej, tak? Zamierzam dzisiaj mieć naprawdę udany dzień. Dzisiaj wszystko mi wyjdzie i będzie po mojej myśli. Dzisiejszy dzień upłynie wspaniale i przyjemnie. To musisz wyszeptać. Ja to trzy razy robię. Potem unieś swoją dominującą rękę. No właśnie, i to jest ta ręka u mnie prawa, bo tą ręką, którą piszesz, którą y, trzymasz może łyżkę z zupą, tak? To ma być w tej ręce właśnie ta szklanka, tak? I teraz y, ponad szklanką wody, ona ma być, y, kochani, wyżej, tak jakbyś, o, wyżej, <laughs> podnosisz ją wyżej, tak? I wyobraź sobie, jak już ją uniesiesz, że nad tą szklanką wody znajduje się światło, białe światło oczywiście. Tutaj nie myślimy dzisiaj o niebieskim świetle, o innym, tylko białe światło, światło, tak? I wyobrażasz sobie, jak wysyłasz to białe światło, które magiczne białe światło się znajduje, tak? To wysyłasz je ku tej wodzie, w szklance, tak? Żeby, no wiadomo, potem trzeba będzie wypić. I wysyłasz sobie, wyobrażasz to światło, jak ono napełnia tę wodę, tak? Następnie spójrz w odbicie swoich oczu w lustrze. Ale kochani, nie patrzymy, jaką mamy fryzurę, ani jak włosy tam właśnie po nocy <laughs> wyglądają, tylko w oczy swoje, dosłownie w środek oczu. Ale to też nie chodzi, czy, czy rzęsy mamy dobre i brwi wyregulowane. W oczy swoje patrzymy. Najlepiej stać blisko. Patrzymy właśnie prosto w oczy, w odbicie w lustrze i się uśmiechamy wtedy do siebie, rzecz jasna. I mówimy, biorę do siebie moc zaprawdę magicznego dnia. Biorę do siebie moc zaprawdę magicznego dnia. I wypij całą wodę i to jest koniec czaru. A na koniec wypowiadasz takie słowa. Błogosławieństwa bądź. I też możesz powiedzieć trzy razy. Nie musisz się specjalnie jakby przygotowywać, rozmyślać. Nie musisz tego robić. To jest krótkie. To tak jak idziesz rano myć zęby. Po prostu spróbuj, zobaczysz, ten dzień będzie lepszy. Spróbuj naprawdę. Teraz Wam powiem w skrócie, tak bez mojego ględzenia zbędnego, to wszystkie formułki, jakie są bardzo ważne. Po prostu wstajesz rano, tak jak ja widzisz, zarzuca, zarzucasz na siebie szlafrok, zanim jeszcze idę nawet wziąć prysznic, tak? Już jestem w szlafroku, który zawsze <laughs> leży koło mojego łóżka. I tak, idę do, łazie- do kuchni, biorę, napełniam szklankę wodą, idę do łazienki na górę, no bo tam mam takie lustro, które lubię, tak? Staję przed tym lustrem i mówię, zamierzam dziś mieć naprawdę udany dzień. Dzisiaj wszystko mi wyjdzie i będzie po mojej myśli. Dzisiaj, dzisiejszy dzień upłynie wspaniale, przyjemnie. No i tu mówię trzy razy szeptem. To także może być ktoś w domu, nie musicie tego krzyczeć. Sami do siebie. Wtedy unoszę to swoją szklankę, tak, biorę, chociaż cały czas ją trzymam, ale w jednej ręce, w tej dominującej, wyobrażam sobie takie białe, magiczne światło nad tą szklanką, tak? Następnie patrzę w swoje oczy, w lustrze, prosto w oczy, uśmiecham się do siebie i mówię, biorę do siebie moc zaprawdę magicznego dnia. I wypijam całą wodę do końca. I wtedy mówię na samym końcu, błogosławieństwa bądź. I to jest cały czar, który naprawdę powoduje, że mamy lepszy dzień. Spróbujcie. Możecie sobie dodać oczywiście do tego swoje własne słowa. Także ja Wam, kochani, polecam z całego serca, bo takie małe słowa y, mają wielką moc wysyłane do wszechświata. W każdym momencie, dobrze wiecie, tak samo jak złorzeczenie komuś, tak samo dobre słowa, prośby, wszystko. Także próbujcie, próbujcie i miejcie cudowny dzień. Buziaczki Wam przysyłam i będziemy się widzieć z następnymi różnymi takimi e, ciekawostkami. No, teraz znajdź Ela myszkę. <laughs> Cześć!